Katowice! Welcome to the finals of the Intel Extreme Masters World Championship. Season 10, we've had 3 days of CSGO so far. 3 days of legendary Counter-Strike. We've even gotten some matches that people say will last throughout the history of Counter-Strike.
Cześć, witam wszystkich, to jest Geekblog i muszę przyznać, że zrozumiałem IEM. Na Intel Extreme Masters, czyli zawodach esportowych związanych z ligą ESL, byłem w tym roku pierwszy raz, ale jak co roku pierwsze zdjęcia na Twitterze widziałem już od 7 rano i były to zdjęcia przedstawiające niekończącą się kolejkę ludzi, którym nie udało się dostać do środka, nie udało się kupić biletów wcześniej, ale nawet ci z biletami musieli swoje odstać. I o ile na przykład nie bardzo rozumiem ludzi, którzy czekają całą noc w kolejce, żeby mieć nowego iPhone'a dzień czy dwa przed innymi, to będąc tutaj, na tej imprezie, zrozumiałem tych, którzy czekają. Ludzi jest tutaj naprawdę mnóstwo i są to ludzie przeróżni. Oczywiście dominują młodsi, ale są też starsi, są rodzice z dziećmi. Dominują chłopcy, ale mimo wszystko jest to impreza taka totalnie masowa, taka pop, jak mecz piłkarski i na pewno nie przypomina jakiegoś zamkniętego, hermetycznego spotkania fanów gier. I ci różni ludzie przychodzą tutaj z różnych powodów. Jedni przyszli, żeby spotkać swoich idoli, głównie z YouTube'a i to jest naprawdę fajne w YouTubie. To w YouTubie lubię, że ci idole są dużo bliżej fanów niż ci telewizyjni, bo właściwie niczym nie różnią się od ciebie czy ode mnie. Inni przyszli, żeby pograć na super wypasionym sprzęcie do gier albo brać udział nawet w takich zawodach dla widzów, w których były też do wygrania całkiem fajne nagrody. Ale większość przyszła tutaj przede wszystkim dla... Sam przyznam, że niespecjalnie oglądam zawody e-sportowe. Oczywiście znam Virtus.pro i trzymam za nich kciuki, ale do specjalisty mi naprawdę daleko. Ale naprawdę życzę każdemu, a szczególnie tym, którzy do członu sport w nazwie e-sport są sceptycznie nastawieni, żeby miał możliwość chociaż raz oglądać zawody e-sportowe w takiej turniejowej oprawie, w takich turniejowych warunkach, jak tutaj w Katowicach w Spodku. Wrażenia są naprawdę niezwykłe i nawet nie będę próbował ich opisywać. To jest niesamowite, a najbardziej niesamowite jest to, że właściwie nawet nie oglądamy tego sportu na żywo. Patrzymy tylko na telebimy i co jakiś czas <laughs> zerkamy na kilku facetów, którzy siedzą przed monitorami zamknięci w budkach na scenie, ale mimo to ten bas, który wykręca żołądek na drugą stronę, krzyki fanów, to wszystko sprawia, że atmosfera jest naprawdę niesamowita. Chyba nigdy czegoś takiego nie doświadczyłem. I muszę przyznać, że nawet ja, osoba może nie sceptycznie nastawiona do e-sportu, ale nie pasjonująca się e-sportem, Wychodzę ze Spodka jako inny człowiek. I tak, e-sport to jest sport. Bo sport to nie tylko bycie najszybszym, najsprytniejszym, najsilniejszym. Sport to bycie gladiatorem. Nie ukrywajmy, sport to widowisko, a sportowcy są sportowcami dla fanów, a tutaj to widowisko było na najwyższym światowym poziomie. To nasze wielkie szczęście, że mamy zespół Virtus.pro, któremu możemy kibicować, z którym możemy się utożsamiać i jest to zespół najwyższej klasy, chociaż tym razem nie udało im się wygrać, to jednak są to naprawdę zawodnicy najwyższej klasy i to bardzo dobrze, bo dzięki temu, mam nadzieję, e-sport będzie się rozwijał w Polsce. A naprawdę warto i tego sobie i wam wszystkim życzę. A na dziś to tyle i do następnego razu. Cześć!